Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na premierowy test trzech chłodzeń AIO od SilentiumPC Navis RGB. Dostępne są w trzech wariantach: 240, 120 i 280 mm. Jak sama nazwa wskazuje, różnią się one wielkością chłodnic, aczkolwiek w przypadku 280 jest inny troszeczkę kształt chłodnicy. Co do cen, za 120 przyjdzie Wam zapłacić około 239 zł, za 240 289 i za 280 349 zł. Ceny niezbyt wygórowane, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że mam tutaj podświetlenie RGB nie tylko na samej blokopompce, ale również na wentylatorach. Także teraz przyjrzymy się, jak te chłodzenia wyglądają. Nie będę oczywiście omawiał wszystkich osobno, ponieważ tak naprawdę sama pompka, same węże i budowa tego chłodzenia jest praktycznie identyczna. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to kilka słów na temat specyfikacji. Przede wszystkim kompatybilność z podstawkami. Wszystkie te chłodzenia kompatybilne są z podstawkami AMD FM1, FM2, AM2, AM3 i AM4. Nie ma wsparcia dla Threadrippera, ale nic dziwnego, po prostu blokopompka ma zbyt małą powierzchnię, żeby pokryła cały rdzeń, cały IHS tego procesora. Natomiast w przypadku procesorów Intela praktycznie wszystkie począwszy od LGA 775 i kończymy na 2066. Chłodnice w tych kulerach wykonane są z aluminium, natomiast podstawa blokopompy oczywiście jest miedziana. Obroty wentylatorów w przypadku 120 i 240 od 800 do 2300, w przypadku 280 od 800 do 1800 obrotów na minutę. I co bardzo istotne, podświetlenie RGB w tych chłodzeniach kompatybilne jest z wszystkimi praktycznie ekosystemami na płytach głównych, czyli z płytami ASRocka, MSI, Asusa, jak i również Aurusa czy też Gigabyte'a. Teraz przyjrzymy się jednemu z tych chłodzeń. Jak mówiłem wcześniej, chłodnice w 120 i 240 są bardziej obłe, natomiast w przypadku 280 jest ona bardziej kanciasta. Węże o długości 35 cm, także spokojnie powinny wystarczyć nawet w przypadku montażu takiego chłodzenia na przodzie obudowy, w zależności oczywiście od jej wielkości. Nie mają one niestety żadnego oplotu, a szkoda, bo wyglądałoby to bardziej estetycznie. Same węże są dość sztywne, aczkolwiek nie powinno być problemu z ułożeniem ich w obudowie. Obudowa blokopompy wykonana jest z tworzywa, posiada podświetlenie RGB w postaci logo SilentiumPC, również falowane linie, jak i jest gruby pasek RGB dookoła samej blokopompy. Podstawa dość spora, także bez problemu powinna pokryć nawet duże procesory na podstawkach Intela 2066 czy też procesory Ryzena. Jak widać, nie ma tutaj zaaplikowanej pasty termoprzewodzącej, natomiast ta dorzucona jest w komplecie w niewielkiej tubce. Jest to pasta SilentiumPC PT2. Co do przewodów wychodzących z blokopompy, jest przewód SATA do zasilania, jak i również przewód do podłączenia podświetlenia RGB.
Ten możecie podpiąć albo pod dołączony kontroler, albo pod dowolną płytę główną. I oczywiście druga końcówka służy do podłączenia wentylatorów, tak aby wszystko razem było zsynchronizowane. Dołączone wentylatory to Sigma HP RGB. Na każdym z rogów wentylatorów są gumowe podkładki antywibracyjne. Co do przewodów, jakie z nich wychodzą, to oczywiście przewód zasilający 4 pin PWM, jak i przewód do podłączenia podświetlenia RGB. A teraz kilka słów na temat montażu tych chłodzeń na płycie głównej. Przyznam szczerze, że mogłoby być troszeczkę łatwiejsze. Najpierw musimy oczywiście złożyć backplate, później przepuścić ten backplate przez otwory w płycie głównej, nałożyć kołki dystansowe i przykręcić chłodzenie, czyli blokopompę z zamontowanymi już płozami. Nie jest to łatwe i czasami będzie wymagana asysta drugiej osoby. O wiele łatwiej byłoby to zrobione, gdyby wyglądało tak jak w przypadku montażu powiedzmy Fortisa 3 czy też Grandisa 2, gdzie te płozy przykręcamy najpierw do samego backplate'u, a dopiero później na to montujemy chłodzenie. Zanim przejdziemy do wyników testów, pokażę Wam jeszcze, jak wygląda podświetlenie RGB na tych chłodzeniach. No i oczywiście testy, które wykonam jak zwykle na Ryzenie 1700X podkręconym na 3,8 GHz z napięciem 1,4 V. I czas na kilka słów podsumowania. Tutaj bez niespodzianek najlepiej z całej trójki testowanych dzisiaj chłodzeń wypada Navis RGB 280 ze względu na największą chłodnicę, największą powierzchnię do odprowadzania ciepła. Aczkolwiek różnica między 240 a 280 w temperaturach to zaledwie 1 stopień Celsjusza. Dodać jednak trzeba, że 280 była chłodzeniem najcichszym, poniżej 38 dB. Tak naprawdę plasuje się ona w czołówce generalnie wszystkich chłodzeń, które testowałem u siebie na kanale, jeżeli chodzi o kulturę pracy. Co do Navisa RGB 120, tego można było się spodziewać. Z całej trójki chłodzenie najgłośniejsze i notowaliśmy najwyższe temperatury. Temperatury wyższe nawet o 4 stopnie Celsjusza w porównaniu do chłodzenia powietrznego Grandis 2, które jest sporo tańsze. Także tego typu chłodzenia Proponuję kupować tylko i wyłącznie wtedy, kiedy macie na przykład zbyt małą budowę, która nie pomieści Wam wysokich chłodzeń na procesor, czy też powiedzmy macie wysokie kości pamięci RAM i mogą one kolidować z niektórymi chłodzeniami powietrznymi. Kilka słów na temat głośności pompki. Nawet na otwartym testbenchu z odległości 1 metra nie będziecie w stanie jej usłyszeć, tym bardziej w zamkniętej obudowie, zresztą sami posłuchajcie. Co do jakości wykonania tych chłodzeń nie mam, mówiąc szczerze, do czego się doczepić w tym przedziale cenowym, aczkolwiek szkoda, że zabrakło tutaj oplotów na wężach. Same węże dość długie, około 35 cm, także montując tego typu chłodzenia nawet na przodzie obudowy nie powinno być problemu, żeby blokopompa sięgnęła do soketu procesora, aczkolwiek ja osobiście zalecam montaż takich chłodzeń na górze obudowy, wtedy zyskacie więcej na temperaturach sekcji zasilania. Podświetlenie RGB w Navisach dość proste, zwłaszcza jeżeli chodzi o wentylatory, aczkolwiek tutaj duży plus za to, że kompatybilne jest ono z wszystkimi ekosystemami dostępnymi na płytach głównych. Co do cen, moim zdaniem bardzo przystępne, zwłaszcza jeżeli chodzi o wersję 240 i 280 mm. Troszeczkę inaczej sprawa wygląda w przypadku 120. Wprawdzie cena jest ustawiona ok jak na takie chłodzenie, ale pamiętajcie, że za sporo mniej możecie kupić wydajny cooler powietrzny i mieć niższe temperatury i lepszą kulturę pracy. Co do minusów tych chłodzeń, tutaj zaliczyłbym system montażu. Nie jest on wprawdzie skomplikowany, aczkolwiek wolałbym, gdyby płozy przykręcane były bezpośrednio do backplate'a lub też same kołki dystansowe, żeby były wkręcane w backplate. Wtedy łatwiej takie chłodzenie w obudowie zainstalować w pojedynkę. Tak czy inaczej, ja Navisowi RGB 240 i 280 przyznaję dwa znaczki rekomendacji i opłacalności. Linki do chłodzeń macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście śmiało walcie w komentarzach. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.